Cześć, witam Cię na kanale Turbo Dzieciak. Dziś zajmiemy się relacją na linii Szczęsny Joanem Garcią. Zapraszam do subskrypcji kanału. Wojciech Szczęsny zdecydował się na przedłużenie kontraktu z Barceloną i o miejsce w składzie będzie rywalizował z Joanem Garcią. Hiszpańskie media opisują ich relacje. Wojciech Szczęsny w październiku został zawodnikiem F C Barcelony, aby zastąpić kontuzjowanego Marca Andre ter Stegena. Polak zdecydował się przedłużyć kontrakt o kolejne dwa lata. Klub z Katalonii zdecydował się pozyskać również nowego golkipera Joana Garcię. To właśnie nowy nabytek ma być jedynką w bramce, a Szczęsny ma być rezerwowym. Hiszpańskie media rozpisują się na temat relacji Wojciecha Szczęsnego i Joana Garci. W tych pierwszych sesjach przedsezonowych Wojciech Szczęsny i Joan Garcia są nierozłączni. Polski bramkarz pełni rolę korepetytora dla byłego gracza Espanyolu i jest kluczowy w jego adaptacji w Barcelonie, pisze dziennik Sport. W tytule artykułu nazwano Szczęsnego ojcem chrzestnym Garci. Dowodem dobrej relacji między dwoma bramkarzami była scena uchwycona przez dziennikarza Wiktora Navarro podczas czwartkowego treningu. Po świetnej obronie zawodnika z Sallent, natychmiastową reakcją Tike było wylewne oklaskiwanie akcji kolegi z drużyny. Gest ten pokazuje wspaniałą atmosferę sportowej rywalizacji między dwoma bramkarzami, którzy będą grać w parze w przyszłym sezonie, a także dobre nastawienie Szczęsnego, czytamy.